Dziś e, mamy kolejny odcinek. Dziś chciałbym wam powiedzieć, zaprezentować domowe konfetti na urodziny, czy też na Sylwestra, jak to woli. No ale zawsze takie domowe, a nie kupować po nie wiem ile, po pięć dziesięć złotych w jakichś sklepach. No a te, te też e, można zrobić, ale e, domowego roboty, no i taniej w ogóle, bo wyjdzie to jakieś za wszystko dwa złote, złotówka nawet, e, więc no, no zobaczycie, powiem wam jak to zrobić, pokażę wam jak to zrobić, e, no i chyba tyle. Czekajcie, muszę kamerę trochę ustawić, dobrze, niech jest, o, tu jest właśnie, e, no tu będzie takie ten. Dobra, e, pokażę wam pierwsze składniki. Pierwszy składnik, rolka papieru, e, to musi być właśnie, o to chodzi, żeby była właśnie taka. E, a za sekundę się widzimy, dobra? Za sekundę. No, e, i tak jak mówi... O, sorry. <laughs> E, I tak jak wam mówiłem, potrzebna mamy nam rolkę papieru, hu, maseczka związana właśnie w taki sposób, to jest bardzo ważne, bo wam nie wyjdzie. Jedna razówka. Musi być jedna razówka, bo no chyba wam szkoda na konfetti, które pewnie raz się użyje, e, nową maskę taką dawać. A no i samo konfetti zrobione z jakichś skrawku papieru czy coś takiego. No bardzo e, trochę zajmie nacięcie, ale efekt opłacalny. Dobra, zaczynamy zamontowanie, a jeszcze pokażę wam. Tutaj mam na ścianę jest e, efekt końcowy, czyli pokażę wam jak to strzela, albo no jakoś pomyślimy. A na razie kamera w ten sposób. No i tak, pierwsza rzecz, musimy maseczkę nałożyć na naszą w taki sposób. Taki oto sposób. Musimy tą maseczkę nałożyć. O. No, coś takiego, poczekajcie. Żeby to się trzymało, a nie latało gdzie chce. To jest ważne, żeby wyszło. O.
No, e, i te, tutaj mamy takie gumką zategowane. To wygląda mniej więcej w ten sposób. E, I teraz tą odginamy do siebie, a w środku prezentuję następująco. Teraz, żeby było ciekawiej, e, ostrzegam tylko, ostrzegam, e, że potem może być sprzątania trochę, jeżeli na całym pokoju, ale efekt będzie cudowny. E, więc no, e, bierzemy w ten, e, wsypujemy. Czekajcie, muszę jakoś sobie ustawić, żeby właśnie łatwo mi było wsypać, a, a cały czas nie mogę. Czekajcie, bo to jest teraz ten. Czekajcie. Tu wsypuję. Czekajcie, o. Wsypuję konfetti. Widać na filmiku. No. Tutaj mamy woreczek z konfetti. To można nawet na bok odłożyć gdzieś, bo na razie nam się nie przyda. No i tutaj mamy samo konfetti tak naprawdę. Wydaje się, że to jest bardzo mało, a to jest bardzo dużo. Teraz przechodzimy na pole doświadczalne. Zapraszam. No i jesteśmy na naszym polu doświadczalnym. No i spróbuję wam jakoś to pokazać. I teraz tak, to wygląda niby dziwnie, bo to jest niby z, bo to jest z maseczki, no i ten. O, to już się rozsypało. No i teraz tak. No, celujcie gdzieś tam. I teraz jak to działa? To tutaj jest system. E, tu jest, wiecie, że tutaj jest konfetti. No, wygląda, że to nie jest mało, ale to jest bardzo dużo. I teraz y, co? E, odwracamy, żeby mogło polecieć sobie spokojnie. E, najlepiej nad takim miejscem, gdzie później łatwo sobie e, posprzątacie. E, gorzej by było, jakbyście mieli no, no w jakimś bardzo przestrzennym, to wszędzie się porozsypuje i będzie więcej przez ten, a jak jest w mniejszym, no to lepiej. E, I teraz tak. E, tu jest system i teraz tak, to niech idzie tam, żeby było lepszy efekt dla was. I teraz tak, jakimś palcem, albo tymi, albo tymi, po prostu, albo najlepiej tak, walicie w to i pod ciśnieniem to wypychasz i to wylatuje. A teraz zaprezentuję. Ręka, czekaj, próbuję wam pokazać na filmiku. Ręka Czekajcie, może tak to? Czekajcie, spróbuję jakby do góry, tylko to jakby to zadziała. Kurde blade. Kurde, bo to nie chce mi działać. Chyba że spróbuję wam w ten sposób nagrać, ale e, nie wiem, czy wam się to spodoba, bo e, tak to nie działa. No ale może chociaż tak zadziała. Poczekajcie. Czekajcie. Um, no, zadziałało, ale mm, no zadziałało. E, to się już zepsuło. To się e, na, próbuję nałożyć to jeszcze raz. E, no to się hop, wkłada do środeczka. I teraz no po... O Jezus, ale się naśmieciłem. E, poczekajcie. <laughs> Może wam to pokażę, ale jednak chyba nie. E, no, y, o. Czekajcie, bo... O. No. Naśmieciłem się niechcący, ale... Ale to mam nadzieję, że wam to nie, nie przeszkodziło. <laughs> No. No. No i co mogę jeszcze powiedzieć o tym, że no jeżeli wam się taki trochę długi odcinek spodobał z tym takim samodzielnym konfetti, no to zostawcie mi tą łapę w górę i tą subskrypcję. A ja się postaram dla was, kochanych widzów, nagrać więcej takich szalonych odcinków. Mówię, że bo, no, no i tyle, no. Zobaczymy, jak polubicie ten film, no i od tego chyba zależy, czy będę dalej nagrywał, bo jak będzie, no tak samo, dajemy, hop. Czekaj. Tam jest. Spróbuję trafić, żeby przed ekran, ale no trochę może niestety się naśmieci, ale no efekt jest kozacki, potem tylko trochę sprzątania masz, ale, ale tak to, to no nic, no, no. No chyba tylko tyle masz, jest tego minus.
Dobra. Spróbuj, bo jeszcze wkładam trochę tego konfit-, konfetti. Jeżeli by się udało, to, to, to chyba tak zakończę ten odcinek. Bo to, to już prawie dziesięć minut trwa, półtorej dziewiątej minuty. No prawie y, dziesięć minut już trwa, więc no długo bardzo, więc dobra. Jest napełnione jeszcze raz, tu można do kamery zobaczyć. No żeby nie było, że nie ma, co nie? I teraz tak. Wyceluj. No i wystrzeliło. Um, a to po paru użyciach e, strzelania e, się mm, no, no nie nadaje, więc e, to najbardziej się to tak przyda. Raz, dwa razy można z tego szczelić. E, oczywiście trzeba to naładować, do, no ale no. No i tyle chyba. No to jeżeli wam się taki odcinek spodobał z konfetti, to zostawcie łapę w górę, subskrypcję na kanale. Widzimy się w kolejnym odcinku. Siema!